Top pięć największych galerii w Polsce. Numer pięć. Posnania, centrum handlowe w Poznaniu otwarte w dwa tysiące szesnastym roku. Posiadając powierzchnię stu tysięcy m, jest to największe centrum handlowe w Wielkopolsce. Właścicielem jest firma Apsis, dwa tysiące siedemnasty rok. Posnania znajduje się pomiędzy ulica Kórnicką, ulica Krzywoustego i ulica Pleszewską. Jest to obszar łaciny, wchodzący w skład osiedla administracyjnego Rataje. Centrum otwarto w środę dziewiętnastego października roku dwa tysiące szesnastego. W Posnanii znajduje się dwieście dwadzieścia butików, czterdzieści kawiarni i restauracji oraz czterdzieści sklepów średnio- i wielkopowierzchniowych. Znajdują się tam też sale kinowe Helios. Numer cztery. Magnolia Park, centrum handlowo-rozrywkowo-rekreacyjne we Wrocławiu przy ulicy Legnickiej pięćdziesiąt osiem. Centrum handlowe o całkowitej powierzchni dwieście czterdzieści tysięcy m zostało otwarte dwudziestego piątego października rok dwa tysiące siódmego. W marcu dwa tysiące piętnastego roku rozbudowane o kolejną część do powierzchni handlowej wynoszącej blisko sto tysięcy m, co uczyniło Magnolię Park jednym z największych centrów handlowych w Polsce. Kompleks posiada dwa poziomy, na których mieści się około dwieście pięćdziesiąt sklepów, kawiarni, restauracji i punktów usługowych. Parking samochodowy przewidziany został na ponad trzy tysiące pięćset miejsc. Część rozrywkowo-rekreacyjna obejmuje kino i salę zabaw dla dzieci. Za zarządzanie Magnolia Park odpowiada Multi Poland spółka z o o. Numer trzy. Port Łódź, centrum handlowo-usługowo-rozrywkowe w Łodzi. Port Łódź znajduje się w południowo-zachodniej części miasta, na terenie dawnej dzielnicy Górna, przy ulicy C H Pabianickiej dwieście czterdzieści pięć i Chocianowickiej, obok nowo wybudowanej krańcówki tramwajowej IKEA. Jest jednym z największych centrów handlowo-usługowo-rozrywkowych w Europie i trzecim co do wielkości w Polsce, większe są Bielany we Wrocławiu i łódzka Manufaktura. Otwarcie nastąpiło dwudziestego piątego marca dwa tysiące dziesiątego roku, po niespełna piętnastu miesiącach budowy. Powierzchnia portu wynosi sto dwadzieścia siedem tysięcy m. Numer dwa. Westfield Arkadia, do dwa tysiące dziewiętnastego Arkadia, centrum handlowo-usługowe znajdujące się przy Aleja Jana Pawła drugiego osiemdziesiąt dwa w Warszawie. Uroczyste otwarcie centrum handlowego pod nazwą Arkadia odbyło się w dwa tysiące czwartym roku. Inwestorem i deweloperem była firma Cefic, należąca do francusko-amerykańskiej grupy R E B. W dwa tysiące dziesiątym centrum zostało sprzedane spółce Unibail Rodamco, obecnie Unibail Rodamco Westfield, jednemu z największych właścicieli centrów handlowych w Europie. W latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące siedemnastego centrum zostało rozbudowane o nowe skrzydło od strony ronda zgrupowania A K Radosław. W dwa tysiące osiemnastym roku na dachu budynku powstała pasieka.
dwudziestego piątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku centrum zmieniło nazwę na Westfield Arkadia. W dwa tysiące dwudziestym w centrum działało między innymi dwieście czterdzieści sklepów, w tym hipermarket Carrefour, trzydzieści siedem restauracji i kawiarni, Multikino Cinema City oraz klub fitness. Numer jeden. Centrum Handlowe Manufaktura, Centrum Handlowo-Usługowo-Rozrywkowe, otwarte siedemnastego maja dwa tysiące szóstego roku w Łodzi, pomiędzy ulicami Zachodnią, Ogrodową, Drewnowską i Jana Karskiego, na terenie dawnego kompleksu fabrycznego Izraela Poznańskiego. Centrum powstało na terenach dawnej fabryki Izraela Poznańskiego w Łodzi, jednego z największych fabrykantów łódzkich. Parcelę zakupił Poznański w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym po zachodniej stronie Nowego Miasta, wzdłuż ulicy Ogrodowej. Do końca dziewiętnastego wieku powstał liczący blisko trzydzieści hektarów kompleks, w którym znajdowały się tkalnie, przędzalnia, bielnik i apretura, farbiarnia, drukarnia tkanin i wykończalnia, oddział naprawy i budowy maszyn, ślusarnia, odlewnia i parowozownia, gazownia, remiza strażacka, magazyny, bocznica kolejowa oraz kantor fabryczny, pałac fabrykanta i budynki mieszkalne dla robotników. Produkcja w fabryce nie odbywała się na zasadzie podziału pracy, więc nie można jej uznać za manufakturę.